Are you ready to rumble?
To będzie, proszę Państwa, bardzo specjalna rozmowa, bo ze mną jest Paula Dulkiewicz i Paula zdradziła mi, że kocha żużel, ale nie tylko jako kibic, ale również jako żużlowiec. Paulo, jeździsz na co dzień na żużlu.
Tak, jeżdżę. Jeżdżę u nas w Toruniu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trenuję jak na razie.
Ale na dzisiejszym czwartkowym treningu jeszcze Cię nie widzimy. Dlaczego jeszcze dzisiaj nie wsiadłaś na motor?
Ponieważ czekamy na silniki, które trener przywiezie dopiero z Czech, zrobimy motory i wsiadamy na tor.
A co tak naprawdę spowodowało, że ta miłość do żużla u Ciebie zapłonęła? Co kobiety widzą w żużlu?
Znaczy, szczerze powiem, nie wiem, co widzą kobiety. Ja to widzę tak, że od zawsze chodziłam na mecze i chodziłam z tatą i zawsze chciałam jeździć na jakimś motorze, ale nigdy nie pozwolili mi na to, aż w końcu Klaudia Szmaj zdała licencję. Namówiłam rodziców na to, żebym przyszła na trening. Przyszłam, wsiadłam i się okazało, że jeżdżę dobrze, mam predyspozycje dobre, no i jakoś tak się trzymam.
Jak po raz pierwszy przyszłaś na trening, chłopacy nie byli zdziwieni, że dziewczyna też razem z nimi na jednym torze?
Znaczy, od wtedy, gdy przyszłam już tutaj do nas na trening, to jeździła już Anita. I oni byli przyzwyczajeni, że jest już dziewczyna, tylko że najpierw tak patrzyli chyba niezbyt przyjemnie na mnie. Dopiero tak z czasem, jak mnie poznali, to było wszystko dobrze.
A zdarza się też tobie ich, kolokwialnie mówiąc, objeżdżać?
Nie, jeszcze mi się nie zdarzyło. Zobaczymy, co się wyjdzie z tego. Jak na razie trenuję na małym torze i w tym sezonie już wjeżdżam na duży tor.
No to nie pozostaje mi nic innego, jak tobie życzyć powodzenia i myślę, że państwo wszyscy również będą Pauli życzyli powodzenia w jej żużlowej karierze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.